Tak jak słyszeliśmy, prośmy Pana Boga, aby strażacy jak najrzadziej mogli i musieli wyjeżdżać na różne akcje, ale najpierw poprośmy, żeby to miejsce było miejscem dobrym, żeby to miejsce było miejscem dobrej pracy, dobrej atmosfery, dobrego samopoczucia dla wszystkich strażaków, dla ich osób, które tutaj przychodzą. Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata. Twój Syn stał się dla nas człowiekiem, żył i pracował u boku swej Matki Maryi i opiekuna świętego Józefa, dając nam przykład pełnienia Twojej woli. Ty pozwalasz ludziom budować domy i je odnawiać, aby mogli w nich wzrastać we wzajemnej miłości w życiu, w atmosferze przyjaźni. Osiągnęli pełnię człowieczeństwa. Prosimy Cię, pobłogosław to miejsce, pobłogosław miejsce pracy każdego, kto tu przebywa, niech doznaje Twojej ojcowskiej miłości i błogosławieństwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I teraz jeszcze modlitwa poświęcenia sprzętu strażackiego. Wierzymy, że Bóg stworzył świat i wszystkie jego żywioły, wodę, powietrze, ogień i światło. Wierzymy, że w Bogu żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Pan Bóg w swojej opatrzności nie zabrania ludziom wpływać na działanie żywiołów, tak aby one służyły dobru człowieka i nie przynosiły mu szkody. Przewidywanie i mądrość wielu ludzi, którzy ujawnili wodę i wykorzystali jej siłę do wytwarzania energii elektrycznej, którzy budują maszyny i urządzenia do gaszenia pożarów, którzy wyzna-, wynaleźli źródła światła dla rozpraszania ciemności nocy. To wszystko są także dary Boga Stwórcy, który miłuje człowieka i poleca mu, aby czynił sobie ziemię poddaną. Dziękujemy dzisiaj Bogu za odwagę i poświęcenie naszych strażaków i prosimy Go o błogosławieństwo dla nich i ich rodzin w trudnych i niebezpiecznych zajęciach w pracy, w której będą się posługiwać tymi urządzeniami, aby ratowały życie i mienie swoich bliskich. Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, Ty stworzyłeś świat i wszystkie żywioły, ogień daje nam ciepło i światło, służy do przygotowania pokarmów, topi i oczyszcza metale. Czasem jednak niszczy ludzki dobytek, niesie śmierć ludziom i zwierzętom. Pokornie Cię prosimy, pobłogosław, Panie, te sprzęty służące do gaszenia pożarów, do ratowania ludzkiego życia, aby skutecznie powstrzymywały niszczące działanie ognia i wody. Otaczaj opieką wszystkich strażaków, którzy będą się posługiwać tymi sprzętami, niosąc ratunek bliźnim i zachowali, i zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętną pomoc bliźnim. Przez Chrystusa Pana naszego.